Cześć kochane, zabieram Was dzisiaj do Pepco na przegląd nowości na dziale odzieżowym. Zaczynamy od sportowych leginsów od marki Cardio Bunny. Są w przepięknym kobaltowym kolorze, kosztują pięćdziesiąt złotych, mają fajny wyższy stan i delikatne logowanie na przodzie. Zdecydowanie przypadły mi one do gustu. Tuż obok dostępna jest również taka dłuższa bluza w czarnym, klasycznym kolorze. Tak naprawdę wyróżnia się tylko i wyłącznie, e, troczkami z logo marki. Kosztuje siedemdziesiąt złotych i występuje od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el. A tutaj są jeszcze dokładnie te same leginsy, mm, tylko w kolorze czarnym, a samo logowanie jest w kolorze różowego złota. Ja mam leginsy od Cardio Bunny, które kiedyś właśnie były dostępne w Pepco i jestem z nich bardzo zadowolona. Na wieszakach pojawiły się również nowe, bardzo ładne sweterki w cenie trzydziestu pięciu złotych. Występują od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el. Wyróżniają się tym zielonym paskiem, który myślę, że naprawdę, e, dodaje efektu wow. Skład jest naprawdę całkiem spoko jak za tą cenę. Znalazłam również taką bluzeczkę w biało-czarnym kolorze. Ona występuje do rozmiaru trzy iks el i kosztuje tylko trzydzieści złotych, chociaż muszę przyznać, że ta czarna część materiału była dosyć sztywna. Natomiast jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj praktycznie samą bawełnę, e, z delikatną pięcioprocentową domieszką elastanu. E, kolejny sweterek ponownie w zielonej kolorystyce prezentuje się w ten sposób. Mamy taki półgolfik i kosztuje tylko dwadzieścia pięć złotych, więc to jest naprawdę świetna okazja cenowa. Zauważyłam właśnie, mm, ostatnio powrót takiego zielonego koloru do trendów wiosennych, tak więc jeżeli szukacie czegoś modowego do swojej szafy, to myślę, że warto jest rozważyć zakup takiego sweterka. Również ma świetny skład, ponieważ znajdziemy dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. A tutaj znalazłam również bardzo ładną białą koszulę. Ja w jednym z moich ostatnich przeglądów pokazywałam Wam również przepiękną koszulę z wiskozy. Mm, Ta, jak widzicie, wyróżnia się takim delikatnym wzorem w kratkę, e, który nie jest mocno widoczny, ale uważam, że dodaje uroku. A jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj osiemdziesiąt pięć procent wiskozy wraz z malutką domieszką sztucznego materiału, ale i tak uważam, że koszula jest naprawdę godna uwagi. Zapłacimy za nią czterdzieści złotych. Dajcie znać w komentarzu, jak ona Wam się podoba. I tutaj też taki kolejny bardzo fajny modowy element do naszej garderoby, czyli oversize'owy t-shirt w prążek za trzydzieści złotych. Ja również posiadam podobny element w mojej szafie i często go noszę. Tak naprawdę taki t-shirt buduje nam całą stylizację. A te bluzeczki z perełkami wydaje mi się, że już były jakiś czas temu dostępne. W każdym razie pokazuję Wam je ponownie. Kosztują trzydzieści złotych. A tutaj, kochane, znalazłam totalny hit. Aż sama byłam w szoku, że w Pepco możemy dorwać takie wspaniałe perełki.
Jest to przepiękna, najmodniejsza kurtka na wiosnę. Nie ma ona podszewki, to jest taka kurtka w formie koszuli z bardzo ładnymi, e, guziczkami w kolorze szczotkowanego złota. Zapłacimy za nią jedyne sześćdziesiąt złotych, więc to jest naprawdę świetna cena. Jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy troszeczkę bawełny i też troszeczkę sztucznego materiału. Natomiast do kompletu, do tej kurtki możecie również zakupić sobie spódniczkę. Jest to spódniczka w kroju mini. Jest ona ołówkowa, czyli będzie pięknie podkreślała Waszą sylwetkę. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem tej kolekcji. E, uważam, że to jest zestaw, w którym będziecie wyglądały naprawdę bardzo modowo, bardzo ładnie, a przede wszystkim nie zapłacicie za taki zestaw dużo i możecie oczywiście sobie również go rozkompletować i nosić osobno. Jeżeli chodzi o spódniczkę, to ona akurat kosztuje czterdzieści złotych. Znalazłam również bardzo ładną, klasyczną, czarną sukienkę. Jest ona w prostym kroju. Wyróżnia się ona tylko takimi dwoma, e, kieszonkami, a w sumie takimi atrapami kieszonek. A jeżeli chodzi o materiał, to jest taka imitacja materiału zamszowego. Naprawdę bardzo ciekawa propozycja. E, za taką sukienkę zapłacimy pięćdziesiąt złotych. W oko wpadła mi również ta przepiękna bluza w kolorze brzoskwiniowym. Mamy czerwony napis. E, tutaj ponownie jest to bluza w bardziej oversize'owym kroju, a kosztuje tylko czterdzieści złotych. Myślę, że w połączeniu z jeansami i białymi trampkami zdecydowanie będzie tworzyła super stylizację na wiosnę. I oczywiście, kochane, chcę Wam również wspomnieć o tym, że ta bluza jest delikatnie ocieplana. Kolejna rzecz, która zdecydowanie przypadła mi do gustu, to ta sukienka jeansowa. Ja uwielbiam takie elementy. Dajcie, kochane, znać w komentarzu, czy też lubicie ubrania jeansowe. W każdym razie ta sukienka kosztuje sześćdziesiąt złotych. Mamy srebrne guziki, e, i sam jeans jest taki marmurkowy. Bardzo fajnie to się prezentuje, e, i myślę, że na pewno też ten model przypadnie Wam do gustu. A tutaj znalazłam również bardzo ładną koszulę w białym kolorze.
I jak widzicie, ma ona nadrukowane wisienki, jest naprawdę urocza. Ponownie mamy do czynienia z takim krojem oversize'owym. Koszula jest wykonana w stu procentach z bawełny. A teraz chcę Wam pokazać bardzo fajne akcesoria. Zobaczcie, jakie cudowne plecaczki pojawiły się w Pepco. Naprawdę bardzo mi się one spodobały. Są wykończone delikatną brokatową nitką, a same zamki i inne okucia są w kolorze złotym. Za taki plecaczek zapłacimy czterdzieści pięć złotych i myślę, że on będzie świetnym uzupełnieniem wielu stylizacji. Do sprzedaży powróciły również te torby, które pokazywałam Wam jakiś czas temu. One akurat kosztują pięćdziesiąt złotych. Natomiast chcę Wam jeszcze zaprezentować szalik, który wydaje mi się, że widziałam po raz pierwszy. Jest to taki dosyć spory szalik w różnych odcieniach niebieskiego i kosztuje trzydzieści złotych. Na końcu, kochane, chciałam Wam pokazać zestawy dresów, które są teraz totalnym hitem. Bluza kosztuje dwadzieścia pięć złotych i tyle samo zapłacicie za spodnie dresowe, a w składzie znajdziemy praktycznie samą bawełnę. Tymczasem, kochane, kończę dzisiejszy przegląd. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, pa!